Apokalipsa dzień po dniu. Cierpliwość świętych. Tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. Apokalipsa, rozdział czternasty, wiersz dwunasty. Słowo cierpliwość została przetłumaczona w dzisiejszym wersecie jako wytrwałość. Święci jest to biblijne określenie ludu Bożego. Z pewnością będą prześladowani pod powszechnymi rządami bestii i jej obrazu. Apokalipsa trzynaście, piętnaście. Studiowany dzisiaj przez nas fragment podaje praktyczną receptę na to, jak przetrwać ten czas próby i ostatecznie wyjść z niego zwycięsko. Pod koniec czasów lud Boży będzie strzegł przykazań Bożych i wiary Jezusa. Wyrażenie to oznacza, że ludzie ci mają zarówno wiarę w Jezusa, jak i wiarę, którą miał Jezus, a dzięki temu mogą ocalić swoje życie. Jak napisano, bo ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego. W niej bowiem objawia się sprawiedliwość Boża, która od wiary wychodzi i ku wierze prowadzi, jak jest napisane, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze. Rzymian jeden, szesnaście i siedemnaście. Wbrew powszechnemu przekonaniu, zbawienie ludzkości nie zakończyło się na krzyżu. Kiedy przyjmujesz od Chrystusa dar życia wiecznego, zgadzasz się na to, aby On cię zbawiał i przekształcał cię na swój wyraźny obraz, a także, aby On trwał w tobie, a ty w Nim. Jan piętnaście cztery. Będziesz znaleziony w Nim, nie mając swojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa, sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze. Filipian trzy dziewięć. Czym jest sprawiedliwość? Wszystkie twoje przykazania są sprawiedliwe. Psalm sto dziewiętnaście, sto siedemdziesiąt dwa. Jesteś sprawiedliwy, czyli prawy, gdy przestrzegasz Bożych przykazań. W jaki sposób wytrwałość świętych osiągnie punkt kulminacyjny pod koniec czasów? Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali i bez zarzutu, w niczym nie wykazując braków. Jakub jeden, trzy i cztery. Wytrwałość świętych będzie charakteryzować ludzi w pełni przekształconych na obraz Chrystusa i doskonale posłusznych woli Bożej. Wiara, którą Jezus miał na krzyżu, zostanie w nich odtworzona. Hebrajczyków dwanaście dwa. Wspomniani w dzisiejszym wersecie święci staną się pełną demonstracją Bożego planu zbawienia. Cały wszechświat zobaczy wtedy rezultat możliwy w przypadku każdej jednostki, która w całej historii wszechświata przez wiarę przyjęła Chrystusa. Przestrzeganie Bożych przykazań to nie legalizm, to ostateczny cel Bożego odkupienia.
Czy poświęcisz chwilę na modlitwę ze mną? Niebiański Ojcze, dziękuję Ci za wiarę Jezusa, która nie tylko zakrywa moje grzechy, ale i daje mi moc, by być Ci posłusznym. Do dalszego studiowania. Księga Daniela, rozdział trzeci, wiersze od szesnastego do osiemnastego oraz rozdział jedenasty, wiersze od trzydziestego drugiego do trzydziestego piątego. Apokalipsa, rozdział trzynasty, wiersz dziesiąty.